Niektórzy aktorzy tyją lub chudną tylko po to, by wcielić się w jakąś ekranową postać, ale są i tacy, którym nadprogramowe kilogramy zwyczajnie przeszkadzały, więc podjęli walkę i zrobili wszystko, by zmienić swój wygląd raz na zawsze. Ostatnio natknąłem się na stare zdjęcia Patryka Vegi, które zostały zrobione jakoś czterdzieści kilogramów temu i to właśnie one zainspirowały mnie do stworzenia tego odcinka właśnie. Zanim zaczniemy, to tylko zaproszę Was jeszcze do kliknięcia przycisku subskrybuj na dole pod tym filmem, aby być na bieżąco z kolejnymi i niczego nie przegapić. No to co? Zaczynamy! Jesse Plemons to aktor, który na przestrzeni ostatnich dobrych kilku lat potrafił szybko przybrać na wadze, ale i szybko schudnąć. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, jak wcielał się w Todda z Breaking Bad. Wtedy w ogóle doszło do ciekawej i trochę dziwnej sytuacji, bo w filmowym sequelu El Camino, który przecież łączy się z wątkami serialu, aktor prezentuje się już zupełnie inaczej. Aż dziwne, że twórcy zdecydowali się na taki zabieg, bo nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, ale mimo że to detal, to film stracił trochę na wiarygodności i jakoś nie mogłem ponownie się wczuć w to wszystko, to tylko odwracało moją uwagę. Ale wracając do jego metamorfozy, dzisiaj po nadprogramowych kilogramach nie ma już śladu, bo aktor wziął się za siebie i schudł ponad dwadzieścia trzy kilogramy ponoć w dość krótkim czasie. W mediach zarzucano mu, że faszeruje się różnymi lekami, ale on sam twierdzi, że to bzdura, a utrata wagi to efekt odstawienia węglowodanów, licznych postów, mówiąc ogólnie diety, dzięki której osiągnął przede wszystkim deficyt kaloryczny.
It's ninety-two percent. I just think we work together good.
Ciekawym przypadkiem jest także John Goodman, który można powiedzieć dokonał wręcz czegoś niesamowitego. Gwiazda Roseanne, Lebowskiego i filmowych Flintstonów zmniejszyła swoją wagę prawie że o połowę. Aktor schudł ponad dziewięćdziesiąt kilogramów, co trzeba przyznać jest niezwykle imponujące. siedemdziesięciodwulatek całkowicie zmienił nawyki żywieniowe, przechodząc na dietę śródziemnomorską, a do tego zrezygnował z cukru, z alkoholu i zaczął uprawiać jakąkolwiek aktywność. Codziennie wykonywał minimum dziesięć tysięcy kroków, a z czasem wsiadł na orbitrek, a nawet trenował boks. Oczywiście to wszystko to był długi i stopniowy proces, nie zawsze było z górki, ale ostatecznie zdaje się, że chyba się opłaciło.
Is this your homework, Larry? Is this your homework, Larry?
Look, man, it.
Dude, please. Is this your homework, Larry?
Just ask him about the car, man.
Is this yours, Larry?
A teraz prawdziwa petarda i przemiana, która z pewnością należy do tych bardziej szokujących. Mam tutaj na myśli amerykańskiego aktora, którego mogliśmy zobaczyć w Więzieniu Nienawiści, Wzgórzu Nadziei, Efekcie Motyla czy w Pamiętnych Tytanach. Ethan Suplee to facet, który dokonał niemożliwego, bo w pewnym momencie swojego życia schudł aż ponad sto dwadzieścia kilogramów. Portalowi CelebWell powiedział, że kiedyś zmagał się z mocnymi używkami, alkoholem i cierpiał na zaburzenia odżywiania. Ważył ponad dwieście kilogramów, a lekarze przepowiadali mu najgorsze scenariusze.
Aktor budził się z koszmarami i nie mógł już na siebie patrzeć. Najpierw poszedł na odwyk, a gdy pokonał uzależnienie, to wziął się za wagę. No i szybko schudł wspomniane ponad sto dwadzieścia kilogramów, ale zaraz później niestety przytył i znowu ważył prawie dwieście. Sytuacja powtórzyła się dwukrotnie, aż ostatecznie zasięgnął porady specjalistów i powoli, wolnymi krokami walczył o zmianę swojej sylwetki. Aktywność, całkowita zmiana diety, w ogóle zmiana stylu życia na stałe przyczyniła się do tego, że dzisiaj nie przypomina prawie w ogóle siebie sprzed lat.
Hey, hey. Louis Elastic, man, what, what happened to you?
Man, I just gave your mama a piggyback ride and she weighs twice as much as I.
W dwa tysiące dwudziestym roku niemało kilogramów zrzuciła również Rebel Wilson. Gwiazda znana między innymi z serii filmów Pitch Perfect nie miała jednak lekko. I nawet już nie chodzi o brak motywacji i brak chęci zmiany swojego życia, bo okazuje się, że aktorka chciała o siebie zadbać, ale kontrakt we wspomnianym Pitch Perfect na to nie pozwalał. Twórcy i management robili wszystko, by wybić jej odchudzanie z głowy. Przecież rola przynosi aktorce i przede wszystkim twórcom mnóstwo pieniędzy. W ogóle jej waga była przepustką do kasowych kontraktów, bo właśnie w takiej formie najbardziej pasowała producentom. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedziała jednak dość, jasno postawiła na swoim i niedługo później schudła trzydzieści sześć kilogramów. Wilson zdradziła, że od zawsze marzyło jej się zostanie mamą, a lekarze byli zdania, że utrata wagi zwiększy jej szanse na macierzyństwo. I to było jednym z powodów, dla których rozpoczęła całą walkę. Smutne niestety jest to, że po tym jak zadbała o zdrowie i zrzuciła kilogramy, to głównie ucieszyło to tylko jej mamę, bo u filmowców i nawet widzów spotkała się głównie z wielkim zdziwieniem.
Love it. What's your name?
Fat Amy.
Um, you call yourself Fat Amy?
Yeah, so twig bitches like you don't do it behind my back.
Równie ciekawe przemiany miały miejsce na naszym polskim podwórku, czego dowodem jest między innymi Dominika Gwit, która swego czasu, a dokładniej w dwa tysiące czternastym roku zaskoczyła wszystkich, zrzucając aż pięćdziesiąt kilogramów. W rozmowie w podcaście Life No Makeup wyznała, że utrata wagi nie wpłynęła jednak na jej szczęście. Liczyły się tylko gramy, ile brokułów czy kurczaka zjadłam, siedemnaście razy dziennie się ważyłam, mierzyłam, ile mam mięśni, ile tkanki tłuszczowej, dramat. Byłam smutna, nieszczęśliwa, choć wydawało mi się, że jestem najszczęśliwsza na świecie, powiedziała aktorka. Niestety po szokującej zmianie wyglądu przyszedł nieszczęsny efekt jojo. Jak się później okazało, po kilku badaniach u Dominiki Gwit zdiagnozowano zespół metaboliczny. Według podanych w sieci informacji aktorka ma też problemy z tarczycą i zmaga się z insulinoopornością. To wszystko doprowadziło do tego, że później ponownie zyskała kilka kilogramów. Ale patrząc po jej Instagramie widać, że ma do siebie dystans i pokochała się za to, jaka jest. W jednym z wywiadów z Magdą Mołek powiedziała, że nareszcie zaczęła się uśmiechać, z radością patrzeć w lustro i niczym nie przejmować, bo rozmiar sukienki jest zupełnie nieistotny, a ważne jest to, kim się tak naprawdę jest dla siebie i innych.
Jeden z najsłynniejszych polskich aktorów, twórców, reżyserów, czyli Olaf Lubaszenko, także w kwestii odchudzania ma wiele do powiedzenia. W końcu w pewnym momencie swojego życia aktor ważył sto sześćdziesiąt pięć kilogramów przy wzroście stu siedemdziesięciu dziewięciu centymetrów. Jak sam przyznaje, walka z otyłością była piekielnie trudna i nie ukrywa, że doprowadził się do takiego stanu zdrowia, między innymi przez depresję. Mimo wielu trudów, leczenia, wytrwałości, zastosowaniu nowego planu żywienia i regularnej aktywności fizycznej udało się zrzucić nawet osiemdziesiąt kilogramów. Podkreślił, że ze swojej diety obowiązkowo musiał wyrzucić takie słodkie napoje, soki z cukrem czy chociażby produkty przetworzone. Dodał przy tym, że najważniejsza jest zmiana perspektywy patrzenia na własne ciało. Jeżeli traktujemy je z należytym szacunkiem, to po prostu nam się odwdzięczy i efekty przyjdą nie tyle szybko, ale i zostaną z nami na lata. Jonah Hill dał się poznać widzom jako otyły młodzieniaszek, co niestety również doprowadziło do tego, że stał się więźniem swojego wizerunku. Aktor już jako dzieciak wcinał śmieciowe jedzenie w sporych ilościach, przez co na każdym kroku zmagał się z niemiłymi żartami ze strony rówieśników, nawet własnej rodzonej matki, a później kolegów z branży. Niestety zbyt bardzo uwielbiał takie jedzenie, by z niego zrezygnować. I chociaż czasem uśmiechał się, nawet śmiał z siebie, to jak sam wspomina, w środku przeżywał prawdziwe piekło. Przez wagę często proponowano mu rolę w głupkowatych komediach, bo wiecie, z grubego zawsze fajnie się pośmiać. Postanowił więc, że schudnie i zostawi swój stary wizerunek. No i tak też zrobił, najpierw chudnąc około dwudziestu kilogramów, potem znowu tyjąc, by ponownie zjechać kilkadziesiąt funtów w dół. Jestem ciekawy, która z wyżej wymienionych przemian była dla Was najbardziej zaskakująca, a może jest taka, o której nie wspomniałem, a warto byłoby powiedzieć. Dajcie znać w komentarzach, a jak się podobało, no to oczywiście zaobserwujcie kanał i słyszymy się w kolejnym odcinku To się kręci.